No i zaczęło się. Można się było domyślać, że po wywiadzie Sławomira Mentzena w kanale Zero, który odbił się szerokim echem w infosferze, zaczną się bezpardonowe ataki na Mentzena. Szymon Hołownia, widząc swoje miejsce w sondażach, postanowił przejść do ataku. To znak, że na niecałe 2 miesiące przed wyborami prezydenckimi w maju kampania prezydencka wchodzi w decydującą fazę. Kontrkandydaci prawicy wrzucili czwarty bieg i zaczynają się rozpędzać. Zobacz, co miał do powiedzenia na temat pomysłów Mentzena Szymon Hołownia podczas konferencji prasowej w Wielbarku. Nie zapomnij zostawić komentarza i zasubskrybować kanał.
Dzień dobry, Anna Maria Kowalewska, TVN24. Panie Marszałku, czy może pan się odnieść do słów Sławomira Mentzena o płatnych studiach? W jego idealnym świecie studia powinny być płatne, to byłaby gwarancja wyższej jakości i wyższego poziomu edukacji w społeczeństwie. Co myśli pan o wprowadzeniu płatnych studiów? Może to rzeczywiście podnieść jakość? Oraz Mentzen podaje przykład studiów medycznych. To duże koszty dla budżetu, a lekarze wyjeżdżają później. Czy to jest przekonujący argument na rzecz płatnych studiów? I jakie pan ma pomysły na szkolnictwo?
Mentzen bredzi. Chcę, żeby to do wszystkich Państwa dotarło, bo czas owijania w bawełnę i flanelkę się skończył. Mówimy o wyborach na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, a nie na autora mema roku. Mentzen bredzi. Świat z jego marzeń jest światem koszmarów dla wielu milionów młodych ludzi w Polsce i bardzo się cieszę, że akurat w tym medium, które oglądają chętnie młodzi ludzie, zostało to bardzo jasno przez niego powiedziane. Płatne studia to wstęp do całego programu Mentzena, który im dłużej będzie pytany, tym mam nadzieję chętniej będzie przedstawiał, bo przecież pamiętamy, że w 23 roku chciał likwidować 800+. W 23 roku mówił o tym, że należy zlikwidować zasiłek pogrzebowy. W 16 roku mówił o tym, że należy w ogóle zlikwidować podatki, a więc PIT, CIT, składkę zdrowotną, czyli wprowadzić tak naprawdę w Polsce kompletny kanibalizm społeczny. Bogaci zjedzą słabszych. To jest oczywiście piękna opowieść o wolności, tylko że ona kończy się tym, że jeżeli ktoś mniej bogaty jak pan Mentzen, nie płacący składek albo podatków, będzie miał wypadek, to ja będę musiał zapłacić koszta jego wolności, płacąc po kilkadziesiąt tysięcy za jego pobyt na OJOM-ie, ponieważ on nie był uprzejmy się ubezpieczyć i właśnie celebrował swoją wolność. Mnóstwo ludzi z mniejszych miejscowości, z mniej zamożnych rodzin, z dużych miast nie pójdzie na studia, nie rozwinie się, nie spełni swoich marzeń w idealnym świecie marzeń Sławomira Mentzena. Milionera, który większość z nas ma po prostu w końcowym odcinku przewodu pokarmowego. Jemu zależy dzisiaj tylko i wyłącznie na tym, żeby zdobyć popularność, żeby się zbudować. A ja do Sławomira Mentzena, bo zdaje się, że mijają 24 godziny, odkąd odpowiedziałem na prośbę, pytanie jednej ze stacji telewizyjnych i zgłosiłem gotowość. Proszę przyjść i debatować. Proszę się zmierzyć z konkretnymi pytaniami.
Odpowiedzi nie ma, więc mam do powiedzenia tylko jedno o panu Mentzenie. Bohater w kampanii, tchórz w pałacu. Kozak w necie, piżmak w świecie. To dzisiaj można powiedzieć o kandydacie na prezydenta Sławomirze Mentzenie, który, jak rozumiem, kiedy tym prezydentem wreszcie zostanie, nie daj Panie Boże, natychmiast schowa się w pałacu przerażony przed Putinem, przed ludźmi, którzy będą zadawać mu pytania i tyle będzie z tych jego idealnych światów i marzeń o prezydenturze. To jest niebezpieczny człowiek i to jest tchórz, który boi się stanąć i odpowiedzieć na zadawane mu proste pytania. Czy naprawdę gwałt na kobiecie i poczęcie przez tę kobietę dziecka w przypadku gwałtu i decyzja tej kobiety w tej sprawie może być określona słowem nieprzyjemność? Czy to jest prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, którego słyszycie w tych słowach? Czy to jest człowiek, który w głowie ma bestialstwo, prymitywizm i zerową empatię? Bo naprawdę trzeba mieć w sobie zerową empatię, żeby w sytuacji przy całym moim konserwatywnym światopoglądzie kobiecie, która przeżyła traumę zgwałcenia, powiedzieć, że ktoś inny niż ona miałby prawo podejmować decyzję co do tego, jaka będzie jej przyszłość. Czy to nie wybrzmiało w naszych uszach, że dzisiaj kilkunastoprocentowe poparcie w sondażach ma człowiek, który chce torturować polskie kobiety? Kolejne rzeczy, o których też przecież była mowa, darmowe studia, o których pani wspomniała, czy skasowanie darmowych studiów. My mówimy inaczej i ja mówię inaczej. Odpowiedzią nie są płatne studia na to, żeby studentom w Polsce było lepiej, a więcej ludzi chciało się uczyć. Odpowiedzią jest akademik za złotówkę, żeby ci, którzy przyjeżdżają zwłaszcza z mniejszych miejscowości do większych ośrodków, mogli spokojnie utrzymać się i skupić na studiowaniu. Jeżeli ten projekt nie zostanie wydyskutowany szybko przez rząd, to my go położymy jako projekt poselski, my z PSL-em. A jeżeli do tego nie dojdzie i koalicja się do tego znowu nie dogada, to położę go jako prezydent. Bo to jest mniej niż 700 milionów złotych rocznie, które realnie mogłyby dzisiaj naprawdę poprawić sytuację wielu polskich studentów. Nie chcę już tutaj odnosić się do innych absurdalnych tez, które kandydat Mentzen głosi, ale dobrze, że wszyscy mamy okazję je usłyszeć. Jeszcze raz powtórzę. Bohater w kampanii, tchórz w pałacu. Kozak w necie, piżmak w świecie. To jest dzisiaj prawda o kandydacie Sławomirze Mentzenie.